To, co dzieje się wokół Pałacu Prezydenckiego, wygląda dziś jak początek politycznego horroru. Z dnia na dzień pojawiają się nowe fakty, kolejne pytania i coraz więcej osób mówi wprost: Karol Nawrocki ma potężny problem, a wszystko przez tajemnicze prezenty. Brzmi niewinnie? Nic bardziej mylnego. Kiedy do Pałacu Prezydenckiego trafiają paczki, których nikt nie chce opisać, nikt nie przyznaje się do ich odbioru, a rejestry wejść nagle stają się niejawne, to nie jest zwykła historia. To jest kryzys zaufania do władzy najwyższego szczebla, który może odbić się echem na całej scenie politycznej. Dzisiejszy materiał to nie jest zwykła relacja. To wstrząsająca opowieść o tym, jak prezenty, tak, prezenty, doprowadziły do jednego z największych skandali przełomu 2024 i 2025 roku. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Tajemnicze paczki. Ponad 20 przesyłek, które nigdzie nie istnieją. Według informacji, które ujawniła Gazeta Wyborcza, we wrześniu 2024 roku do Pałacu Prezydenckiego miało trafić ponad 20 paczek. Nie jedna, nie trzy, ale 20. I każda z nich miała być opisana imionami domowników prezydenta Karola Nawrockiego. Wyobraźcie to sobie. Kartony ustawione w korytarzach pałacu, pracownicy ochrony przestawiający je z miejsca na miejsce i nikt, dosłownie nikt, nie mówi, co jest w środku. Czy to przypadek, że nie ma żadnej dokumentacji? Czy to przypadek, że nikt nie podpisywał odbioru? Czy to przypadek, że cała korespondencja wokół sprawy znika za parawanem niejawne? Ta historia zaczyna przypominać scenariusz z House of Cards, kancelaria prezydenta w totalnym zaprzeczeniu. Gdy tylko dziennikarze zaczęli zadawać pytania, kancelaria prezydenta zareagowała w sposób, który tylko zwiększył podejrzenia. Odpowiedź brzmiała: KPRP nie posiada informacji objętych zakresem żądania. Czyli paczki są, ale ich nie ma? Rejestry wejść są prowadzone, ale nie można ich pokazać, bo są niejawne. A informacje o przesyłkach, nawet jeśli istnieją, oficjalnie nie istnieją. To nie jest normalne. To nie jest nawet dziwne. To jest alarmujące. Watchdog Polska. To nie są żarty. Idziemy do sądu.
I wtedy do akcji wkroczył Watchdog Polska, organizacja, która tropi każde nadużycie władzy. Dla nich ta sprawa wyglądała jak wzorcowy przykład próby ukrycia niewygodnych informacji. Złożyli skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, zarzucając kancelarii PAPUM bezczynność. Wprost powiedzieli, to nie jest naturalna sytuacja, że ludzie prowadzący duże biznesy wręczają prezydentowi upominki, a my musimy iść do sądu, by dowiedzieć się, co wchodziło w ich skład. Podkreślili jeszcze jedno. Kiedy w grę wchodzą osoby, które posiadają ogromne wpływy i pieniądze. Nawet najdrobniejszy prezent może stać się symbolem zależności. A tu, według mediów, mówimy o ponad 20 paczkach. Kto je wysłał? Po co? Dlaczego do domowników? Strona darczyńców. To tylko puzzle i pamiątki z Ghany. Ale czy to prawda? W odpowiedzi zaczęły pojawiać się oświadczenia przedstawiciele Rafała Brzoski i Omeny Mensah zapewniają, że medialne doniesienia to przesada. Według Justyny Komorek nie było żadnych 20 paczek. Przekazano zaledwie 3 drobne upominki. Miały to być puzzle i pamiątki z Ghany. Brzmi niewinnie, wręcz banalnie. Ale problem polega na tym, że zbyt wiele osób mówi tu zbyt różne rzeczy. Media 20 paczek. KPRP. Żadnych informacji. Darczyńcy 3 drobiazgi. Watchdog coś tu nie gra. Czy to tylko nieporozumienie? Czy ktoś manipuluje przekazem? A może prawdziwa liczba paczek to najmniejszy z problemów? Najbardziej niepokojący element? Brak rejestru upominków od biznesu. W normalnej demokracji prezydent, jako osoba o ogromnych wpływach, powinien działać przejrzyście. Każdy prezent powinien trafić do rejestru. Każdy darczyńca powinien być jawny, a każdy obywatel powinien mieć wgląd w takie informacje. Tymczasem Szymon Osowski mówi wprost. Przepisy nie nakazują prowadzenia takiego rejestru, ale prezydent powinien dobrowolnie dawać dobry przykład. Tylko że tutaj nie ma ani rejestru, ani odpowiedzi, ani gotowości do ujawnienia czegokolwiek. To nie jest wizerunkowy kryzys. To jest kryzys zaufania do instytucji państwa. Sprawa tajemniczych paczek jest jak zapalnik, który dopiero zaczyna tlić się pod pałacem prezydenckim. Dziś wiemy jedno. Karol Nawrocki stoi w obliczu jednego z najbardziej niebezpiecznych skandali swojej kadencji.
Bo kiedy władza przestaje odpowiadać na pytania, kiedy rejestry stają się tajne, kiedy dziennikarze i watchdog muszą iść do sądu, aby dowiedzieć się, co zawierały paczki, to zaczyna wyglądać nie jak drobne nieporozumienie, ale jak celowe ukrywanie prawdy. Czy to początek większej afery? Czy to dopiero wierzchołek góry lodowej? Czy prezenty były tylko symbolem, a prawdziwy problem leży gdzie indziej? Na te pytania odpowiedzi dopiero nadchodzą. I coś nam mówi, że ta sprawa dopiero się rozpędza. Jeśli chcesz śledzić tę aferę z pierwszego rzędu, jeśli chcesz poznać kolejne przecieki i kulisy, jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę dzieje się w Pałacu Prezydenckim, kliknij subskrypcję, zostaw lajka i koniecznie napisz w komentarzu. Co Twoim zdaniem mogło znajdować się w tych paczkach? Wasze opinie to najlepszy barometr tego, jak Polacy postrzegają władzę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. A ta sprawa z pewnością jeszcze wróci.
Nie zapomnij zasubskrybować.